W poprzednim filmie kupiłem rower za siedemset dwadzieścia złotych, żeby przerobić go na fajną dirtówkę. Okazało się, że to B'Twin, który ma sporo wad, ale za to jeździ się fajnie. Jak wiecie, na ostatnim filmie rozebraliśmy amortyzator z tego roweru, żeby go sprawdzić i okazało się, że jest tam duże wgłębienie na nim. Część osób pisało, że amortyzator jest do wywalenia, część osób, które się według mnie nawet bardziej znają, napisało, że to wgłębienie nie jest niczym poważnym i wiele osób jeździ z takimi wgłębieniami i wszystko jest ok. Także wolę zaufać tym osobom. Dzisiaj ostro przerabiamy ten rower. Zajmiemy się najpierw lakierem, który będziemy oklejać, bo pisaliście różne komentarze, pomaluj na czarno, pomaluj na fioletowo, różne były opcje, ale jeden komentarz mi się spodobał najbardziej, bo stwierdziłem, że to będzie najciekawsze, trochę śmieszne, także nie traktujcie tego do końca poważnie. Okleimy ten rower karbonem. Proszę, karbon z Allegro w naklejce i <laughs> będziemy to robić. No wiem, wiem, trochę to takie zwykłego roweru fajnego jakiegoś bym tego nie zrobił, ale skoro to jest B'Twin, to co będziemy żałować? Żeby dostać się do wszystkich zakamarków ramy i ją dokładnie okleić, trzeba rozebrać rower na tyle, na ile jest to konieczne. Pisaliście pod ostatnim filmem, że mam wywalić V-brake'a i przełożyć tarczę hamulcową na tylne koło. Na razie zdejmę ten hamulec, a tarczę przełożę później. Do wyczyszczenia ramy wykorzystam teraz środek do czyszczenia rowerów. Jest to środek od Bike by S G, z którymi nawiązałem teraz współpracę. To jest chemia biodegradowalna, czyli bardziej przyjazna środowisku. No i zapach. Słuchajcie, to tak pachnie taką limonką, takimi cytrusami. Lubię takie zapachy warsztatowe. A jeśli chcecie wydłużyć życie waszego roweru i żeby pachniał i ładnie wyglądał, to zaobserwujcie profile na Facebooku i Instagramie Bike by S G oraz napiszcie w sekcji komentarzy, jak wy dbacie o swój rower i czy słyszeliście o marce Bike by S G. Po wyczyszczeniu ramy odtłuściłem ją benzynką i mogłem zabrać się za oklejanie. Zacznę od tylnego trójkąta ramy, ponieważ jak tutaj popełnię jakiś błąd, to będzie najmniej widać, a robię to pierwszy raz, więc pewnie popełnię dużo błędów. Na początku opracowałem sprytny patent odrysowania skomplikowanych elementów i wycięcia ich w takim kształcie. Wydawało mi się to genialne. Potem jednak zostawiłem ten pomysł i okleiłem jak leci. Nauczyłem się, żeby najpierw naklejać naklejki w kątach i różnych zagięciach, a potem przykrywać najprostsze i najdłuższe części. Im większe elementy przykleję, tym lepiej. Akurat folia, którą kupiłem, według mnie średnio się nadaje do oklejania roweru, bo jest no trochę za gruba.
Uff, no nie można mi zarzucić, że się nie postarałem przy tym. Spędziłem chyba z pięć godzin. No, może jest kilka niedociągnięć, kilka zagnieceń, kilka ostrzejszych krawędzi, ale to są drobiazgi. Gdybym kogoś spytał, kto to okleił, powiedziałby pewnie, że Leonardo da Vinci. No może z małą niepełnosprawnością. Pod ostatnim filmem mówiliście też, że mam wywalić przedni hamulec, bo w dircie nie ma się przedniego hamulca, więc niech wam będzie, to będzie taki nasz wspólny projekt. I ten hamulec tarczowy z przodu przeniosę na tył, czyli nie zakładam już tego zacisku V-brake z tyłu, tylko przekładam tarczę na tylnie koło i zacisk na tył. No i skoro i tak zdejmuję tą przednią klamkę, to zdejmuję gripy i wymieniam je na niebieskie i to będzie taki karbonowo-niebieski rower.
When, when it's a fading light, I never wanted this, but hey, we're still alive. I lost what I thought was mine. I get in trouble when I try to step aside. We're almost dead, and we're blinded by all the lies.
Dobra, teraz przekładam tarczę hamulcową i mam takiego farta, że mam niebieskie śruby do przekręcania tarcz hamulcowych, więc będzie jeszcze bardziej customizowany rower, co mnie trochę jara, że akurat był taki przypadek, że kiedyś zamówiłem po prostu niebieskie śruby.
Can we just laugh about it and ignore the signs? We're almost dead, but we're blinded by all the lies. I can see no other way.
To jeszcze nie koniec zabawy z tym tylnym kołem, ponieważ mam do niego tylnią oponę. Tylnią, no inną oponę z grubszym bieżnikiem, tak jak wam mówiłem, że chcę mieć inny grubszy bieżnik i przyszedł do mnie z jednego sklepu rowerowego w, świet-, w śmietniku, w worku na śmieci. O. Schwalbe Smart Sam o grubości dwa dziesięć. Kiedy zakładałem koło, stało się coś niespodziewanego. Tarcza nie mieściła się w zacisk hamulca. A dobra, znalazłem tutaj, jest taki napis F sto sześćdziesiąt, czyli front, czyli na przodzie może być tarcza o wielkości stu sześćdziesięciu milimetrów, a rear, czyli tył sto czterdzieści, czyli sto czterdzieści milimetrów, czyli z tyłu mogłaby być na ten zacisk tarcza o szerokości stu czterdziestu milimetrów. To jest strasznie mało, sto czterdzieści na rower górski, to jest zdecydowanie za mało, więc raczej wchodzi w grę po prostu wymiana zacisku na inny. Ale wystarczy raczej założyć tylko adapter dystansujący, który będzie tańszym rozwiązaniem. Ogarnę to na filmie za tydzień, a teraz czas na czyszczenie i smarowanie napędu. Użyję do tego preparatu od Bike by S G. A jeśli chcecie kupić jakąś chemię z ich strony, to użyjcie mojego kodu zniżkowego na dziesięć procent, który jest dożywotnio aktualny.
You're gonna be a tough act to follow, and you better believe it. Just take a bite and see.
Mam trzy różne smary, na mokre, na suche i na każde warunki, czyli na mokre i suche. No a ponieważ teraz co chwilę pada albo jest, jest słońce, użyję tego Four Elements ceramicznego na każde warunki. Ten sam, co wy macie w tych trzech zestawach do wygrania, bo myślę, że teraz będzie właśnie taki najbardziej optymalny. Oj, coś tu się odkleiło od ramy. Stało się coś spodziewanego, ale miałem nadzieję po prostu, że to się nie wydarzy. Niestety od trzymania roweru w stojaku na ramie podarła i pomarszczyła się naklejka. Ale jednak zaletą takich naklejek jest to, że wszystkie skazy można łatwo załatać. Zarysowania na amortyzatorze będę sobie czyścił pastą Tempo. To jest najlepsze na takie rzeczy. No założę się, że w komentarzach będziecie gadali i się wyśmiewali z tej naklejki i tak dalej. No wiem, że to jest śmieszne yy, i na pewno lepiej byłoby pomalować ten rower po prostu na czarno, ale z drugiej strony ta struktura tego karbonu trochę fajnie wygląda nawet. Po malowaniu czegoś takiego nie osiągniecie, ale no lepiej by było, jakby ktoś profesjonalny, profesjonalnymi naklejkami okleił po prostu ten rower i wtedy to miałoby jakiś sens, a tak to wygląda dobrze, ale dotkniesz to, oprzesz gdziekolwiek i już jest do niczego. Także jeśli ktoś się zajmuje oklejaniem rowerów, samochodów, to może napisać. Spróbujemy razem coś nagrać i okleić ten rower prawidłowo. Po założeniu koła mogę wreszcie wam pokazać moją bestię w pełni okazałości. Szczerze to jestem naprawdę dumny z tego, co zrobiłem, bo chodziło dzisiaj o to, że ten rower ma wyglądać po prostu lepiej. No i, i wygląda, choć wiadomo, w jaki sposób jest to zrobione i jak to jest niepraktyczne, ale z daleka, czy jak się nie przyjrzycie, to, to naprawdę wygląda super. A jeśli macie jeszcze to siodełko i zacisk do hamulca, to napiszcie do mnie najlepiej na Instagramie, tam chyba najszybciej wam odpiszę. I przechodzimy do kwestii bezpieczeństwa na drodze i konkursu. Razem z blogiem rowerowym chcemy zwiększyć bezpieczeństwo na drodze, dlatego przeprowadzamy co odcinek dla Was quiz. Pod ostatnim odcinkiem dobrą odpowiedzią było odpowiedź B, czyli możecie jeździć na chodniku, kiedy opiekujecie się dzieckiem poniżej dziesiątego roku życia. A dzisiejszym pytaniem jest, co możecie robić na publicznej drodze?
Zostawcie dobrą odpowiedź w komentarzu, dla zwycięzcy czeka nagroda. A jeśli chcecie, żeby wam za darmo wysłali takie naklejki, które promują bezpieczną odległość półtorej metra między rowerem a samochodem, to wejdźcie na blog rowerowy, link macie poniżej w opisie, napiszcie do nich, że chcecie taką naklejkę i możecie ją nakleić sobie później na samochód, na rower, gdziekolwiek, żeby to było widoczne.